Po. Może się przedstawię, a może ja się nie muszę już przedstawiać. Szósta rano, niechorze. Pierwszy kot z wioski szczurów. Witam Państwa bardzo serdecznie. I- idziemy na duże molo. Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, po. Tą transmisję, jak i wszystkie inne zawdzięczacie Państwo mojemu psu. Po. Kadet już w swoim żywiole. Jak Państwo widzicie, szósta rano, nie śpimy. Synu przyjechał na rekonesans, co się dzieje w wiosce. Potem, potem będę myślał, co dalej. Od myślenia głowa nie boli. Oby mnie nie bolała. Co, kadet? A! No, witam. Tam przejdziemy, czy nie przejdziemy? No. Moi Państwo, naturalną siłą rzeczy skręcamy w lewo. Już widzę rybki. O, co kadet? Dzień dobry, sąsiadko, witam serdecznie. No, co kadet? A ja... No. Chodź, chodź, idziemy. Siema Rafał, <laughs> siemka. <laughs> No, tu będzie się działo zaraz. Idziemy na budowę. Po. <laughs> Kurde, kadet, ale jak my tu przejdziemy, mój przyjemniaczku. Dobra, walimy przodem. I siema, prezes. O, kurde, kadet, atak. Teren budowy. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony, co nie znaczy, że my nie przejdziemy. Dawaj, atak. Opa. No. Ciepło? Ciepło to może i nie do końca. O. Kurde, kadet, uważaj. Siema. Czy woda ciepła? Nie wiem, bo jeszcze nie sprawdzałem. Muszę, ps muszę psa zapytać. Chodź, kadet. Chodź, bo my tu idziemy na Janie. Jeszcze nas wyjebią. Volvo. Ej, kurde, kadet, chodź tu. Ej, chodź tu, kurde, balans. Co ty robisz? Już była. Kurde, byłaś. Co, wyjdziesz? No dawaj. No chodź. Ale jaja. No dawaj. <laughs> Kurde, gdzieś ty do wody? Ej, kurde, co ty, kadet? Cały brudny jest. Chodź. <laughs> Ej, kadet, co ty robisz? No chodź, bo grząską. Ty za gruby jesteś już na takie loty. No i ekstra. No. Hubert, jak to Hubert? Kurde, ja nic nie widzę. Siema. Siema. Tu mamy kutry rybackie. No moi państwo, jak już jesteśmy, to sobie trochę to przykręcimy. Duże molo. Kutry rybackie, tak to wygląda. Ja tylko czekam, aż zostanę wyrzucony. No. No, co dziczek? Ekstra, nie? Epa. Idziemy.
No, moi państwo, cudownie. Cudownie, duże molo, widzę nic nowego i ono wcale nie będzie dłuższe jak nam. O, kadetek, jak ty do domu wrócisz? Na, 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 na. O, diabełek. Słodziutko, chodź kadet, idziemy. Kurde, kadet, tylko ty się w gównie żadnym nie wytarł. Ej, coś ty zrobił? Co? Coś ty zrobił, kadet? Ja pierdolę. Chodź, no Jezu, dobra, no co? Chodź, kadet. Trochę kiepsko to wygląda. To... Proszę, jak mama zobaczy, jak cię mama zobaczy, czy to będzie na mnie? Chodź, kadet, idziemy. Siema, Marlon. Idę do końca, jak już jestem, to... Albo nie.
No. No, chodź, Kamil. Albo na szpagacie, albo wcale. Bo. No. To co? Chcesz wychodzić? To tutaj chcesz iść? No dawaj, idziemy. Ja wiem, że tobie już wystarczy. E? Czy co? Czy dalej? No dalej, dawaj. Opa, opa, chodź Kadet. Ej, zostaw gówno, chodź. No chodź, idziemy, idziemy. Opa. Tak. Opa, opa, robimy cover. Ale ty brudny jesteś jak... Ty mały dzik. <laughs> Mały dzik. No. Mamy baję. Przesówka. No, Bene. Tym obtoczymy dzisiejszego live'a, może.